Baronski kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w pierwszym grudniowym vlogu, który został trochę przewrotnie zatytułowany, bo premiery PlayStation pięć oraz Xboxa Series X za nami. No i właśnie co z tego? No, szczerze mówiąc, jak dla mnie były to premiery chyba najmniej ekscytuj-, ekscytujące, jeśli chodzi o debiuty next-genów, no właściwie w historii, jaką śledzę. Być może wiąże się to trochę z tym, że nie zapewniono nam tytułów ekskluzywnych, natomiast mam wrażenie, że masa graczy póki co się jednak wstrzymuje. Oczywiście czytamy te wszystkie doniesienia o tym, że zarówno PlayStation pięć, jak i Xbox Series X były wyprzedane w preorderach. Natomiast no, ja muszę powiedzieć, że w ogóle nie czuję ekscytacji wraz z premierami tych konsol. No i być może ze względu na mimo wszystko jak na razie niewielki przeskok graficzny, no i zapewne w dużo większej części ze względu na brak mm, takich powalających tytułów ekskluzywnych. Ja już nie mówię, że to miały być tytuły naprawdę wgniatające w fotel, sprzedające systemy i tak dalej, natomiast no, mimo wszystko zarówno PlayStation pięć, jak i zwłaszcza Xbox Series X, no moim zdaniem pod tym względem zawiodły. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że premiery poprzednich generacji również nie należały do nie wiadomo jakich tutaj, znaczy nie miały nie wiadomo jakich hitów na start, natomiast muszę przyznać, że nawet w przypadku PlayStation cztery czy też Xboxa One, no mimo wszystko byłem bardziej podekscytowany. Nie wiem, być może głównie ze względu właśnie na tytuły ekskluzywne, no bo chociażby PlayStation cztery dostała Killzone Shadowfall, no i oczywiście nie był to jakiś wgniatający w fotel tytuł, tutaj zbierający dziesiątki i tak dalej, natomiast mimo wszystko no, był to fajny tytuł na start konsoli, który pokazywał nam, myślę, że spory przeskok graficzny w, w porównaniu z PlayStation trzy. Oczywiście pamiętajmy o tym, że PlayStation trzy no to był już bardzo wiekowy system, bo jeśli mnie pamięć nie myli, debiutował w dwa tysiące szóstym bodajże, albo w dwa tysiące piątym, w zależności od regionu roku. No i jednak był, jeśli teraz też mnie pamięć nie myli, siedem lat na rynku, siedem albo osiem lat na rynku, więc jeśli dostaliśmy przeskok właśnie na PlayStation cztery, no był to jednak mimo wszystko przeskok znaczący. Natomiast teraz ten przeskok, jeśli chodzi o next geny, no mam wrażenie, że coraz bardziej się zaciera. Oczywiście trochę ze względu na to, że w międzyczasie debiutowały też PlayStation cztery Pro oraz Xbox One X, czyli to takie półgeneracyjne konsole. Natomiast no muszę przyznać, że tytuły na, na start tych nowych konsol jakby mnie, szczerze mówiąc, nie wgniatają w fotel pod kątem graficznym. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że tak też było w przeszłości, że tytuły startowe rzadko kiedy nie wiadomo jak tutaj gniotły, natomiast mimo wszystko, no, moim zdaniem szału nie ma. Pamiętam też swoją drogą, jak czekałem na premierę PlayStation dwa, tutaj Długo będąc posiadaczem P S jeden. No i pamiętam, że pierwsze tytuły również trochę negatywnie mnie zaskoczyły, bo pamiętam, że miałem do czynienia wtedy z Ridge Racer pięć oraz Tekken Tag Tournament. Jeszcze nie miałem swojej konsoli na własność, natomiast te tytuły zobaczyłem i ograłem krótko po ich premierach, no i muszę powiedzieć, że również nie, nie powaliły mnie wtedy na kolana. Tak naprawdę pierwszym tytułem, który naprawdę wgniótł, był bodajże Gran Turismo trzy. No tamten tytuł rzeczywiście pokazał, na co stać w tamtym czasie PlayStation dwa, no i pokazywał prawdziwą nową generację. No gra prezentowała się lepiej niż intra do G T jeden i do G T dwa, także pod tym względem dostaliśmy naprawdę, moim zdaniem, wtedy nową jakość. Oczywiście jeśli ktoś był konsolowcem, no bo przecież pecetowcy ogrywali podobne graficznie tytuły wtedy pewnie na bieżąco. Oczywiście z czasem ukazała się PlayStation trzy, no i tutaj także wielu z nas, pro, znaczy problemem było to, że wielu z nas ogrywało PlayStation trzy na początku na telewizorach S D, to znaczy w dwa tysiące piątym szóstym roku mało kto dysponował wtedy już telewizorem H D, natomiast te konsole, czyli PlayStation trzy oraz Xbox trzysta sześćdziesiąt, zyskiwały najbardziej wtedy, jeśli właśnie posiadało się telewizor również nowej generacji, no i masa z nas ogrywała je jeszcze w pierwszej kolejności na telewizorach S D, więc również pierwsze tytuły startowe nie powalały. Natomiast mam wrażenie, że właśnie w przypadku najnowszej generacji, czyli tego, co obecnie zadebiutowało, czyli PlayStation pięć oraz Xbox Series X, no tak naprawdę tutaj przeskok jest chyba najmniejszy, jeśli chodzi właśnie o te kolejne generacje, czy to PlayStation, czy Xboxów. E, tak naprawdę nie ma tytułu, który nie wiadomo jak wgniótłby mnie w fotel. E, oczywiście mamy tutaj pewnego rodzaju em, plusy, bo tytuły zamiast em, chociażby w trzydziestu klatkach, no często chodzą w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Natomiast no sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy jest sens już teraz wydawać ponad dwa tysiące złotych po to, żeby chociażby ograć Assassin's Creed Valhalla, podczas gdy na przykład na Xboxie One X można ten tytuł ograć po prostu w trzydziestu klatkach na sekundę, no a na nowej generacji w sześćdziesięciu. No moim zdaniem nie jest to wystarczający argument do tego, żeby już teraz się przesiąść. Oczywiście jeśli ktoś nie ma co robić z pieniędzmi, może to zrobić, pewnie będzie zadowolony. Natomiast tak w miarę obiektywnie na to patrząc, myślę, że to nie jest wystarczający powód do tego, żeby wykładać już teraz pieniądze. No i druga rzecz to oczywiście ekskluzywy, a raczej ich brak, no bo o ile jeszcze na PlayStation pięć coś tam dostaliśmy, a mianowicie Spider-Man Miles Morales, przygodę Sackboya, czy też Demon's Souls, natomiast ten ostatni oczywiście jest remake'em i mnie, szczerze mówiąc, jakoś mega mocno nie grzeje, bo osobiście nigdy wielkim jakimś fanem serii, czy to Demon's Souls, czy też Dark Souls później, no nie byłem, ze względu na to, że obecnie no, mam wrażenie, że męczą mnie mega trudne tytuły. To znaczy kiedyś bardzo tego typu rozgrywkę lubiłem, jeszcze jak byłem powiedzmy nastolatkiem, natomiast obecnie mam wrażenie, że tego typu tytuły, w których ginie się po sto razy i mamy za zadanie doprowadzić swoją, swoje umiejętności do perfekcji, mam wrażenie, że trochę mnie męczą. Po prostu nie mam na to czasu, wolę ogrywać w tym czasie na przykład ze dwa, trzy inne tytuły, niż ślęczeć nad jednym tylko po to, że jest mega trudno pokonać jakiegoś bossa. Natomiast oczywiście to jest moje subiektywne odczucie. Wiem, że seria ma wielu swoich fanów, którzy pewnie na remake czekali. Natomiast dla mnie, tak jak wam wspomniałem, no to nie jest tytuł zrywający kask razem z głową. Spider-Man Miles Morales, no tym bardziej. No generalnie widać jak na dłoni, że nie był to tytuł projektowany z myślą wybitnie o next-genach, no tym bardziej, że przecież ukazał się również na PlayStation cztery. Oczywiście jakieś tam dodatki mamy, mamy możliwość włączenia ray tracingu na P S pięć, natomiast znowu, no to nie jest taki, nie jest to powód dla mnie, żeby sięgać już teraz po P S pięć. No i podobnie przygoda Sackboya, no znowu ewidentnie widać, że był to tytuł projektowany z myślą o P S cztery. Na P S cztery jest również do ogrania, więc tak naprawdę, no, czy mamy jakiś wystarczający powód, jeśli chodzi o ekskluzywy, żeby kupować PlayStation pięć? No moim zdaniem nie. No jeszcze gorzej sytuacja wygląda, jeśli chodzi o Xbox Series X, bo tutaj tak naprawdę nie dostaliśmy właściwie żadnego tytułu ekskluzywnego. No i właściwie posiadacze nowych Xboxów często sobie ogrywają, czy to właśnie Assassin's Creed, czy Watch Dogs Legion, Legion. Natomiast prawda jest taka, że, że no nie ma, nie ma jednego tytułu, czy to na jednej, czy na drugiej konsoli, który przekonałby mnie do zakupu już teraz. Także póki co ja się wstrzymuję, no i szczerze mówiąc, tak jak wam wspomniałem na początku, dla mnie debiuty tych konsol były najmniej ekscytujące, w, jakby biorąc pod uwagę wszystkie przeskoki na kolejne generacje konsol w historii tak naprawdę do tej pory. No i oczywiście wkrótce po premierze, czy to P S pięć, czy Xboxa nowego, no pojawiła się masa testów, masa tutaj filmów na YouTubie chociażby, które, gdzie autorzy nam przedstawiają testy tych konsol, natomiast sam osobiście mam wrażenie, jak to wszystko oglądam, że, że autorzy tych filmów są mało podekscytowani tymi konsolami, no bo zwyczajnie no właściwie nie ma po co się na chwilę obecną ekscytować. Także ja póki co się wstrzymuję, aż sam się sobie dziwię, bo tak naprawdę w przeszłości nawet te półgeneracyjne konsole no kupowałem właściwie chwilę po premierze, natomiast no obecnie no nie czuję niestety specjalnej ekscytacji i myślę, że wynika to głównie z tego, że po prostu nie ma chociażby jednego tytułu, który przemawiałby za tym, żeby kupić już teraz P S pięć czy Xboxa Series X. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie, czy jesteście podekscytowani, czy rzuciliście się na te nowe konsole, czy jednak czekacie, a jeśli czekacie, to na co? Czy na jakiś porządny tytuł ekskluzywny, czy też być może w przyszłości na obniżkę ceny. Generalnie jeśli nie macie P S pięć albo Xboxa Series X, dajcie znać, kiedy zamierzacie je kupić. Czy na przykład poczekacie jeszcze z rok, żeby pojawiły się wreszcie jakieś tytuły na wyłączność, czy też jakiś inny argument będzie przemawiał za tym, że zdecydujecie się na zakup. To tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się.